Pan, panie pośle, też ma takie spostrzeżenia, czy przeciwnie?
Ja myślę, że wszyscy tracimy na tego rodzaju eventach politycznych, bo to tak trzeba nazwać. Myślę, że dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane i każdy, kto będzie chciał pomóc teraz starszemu człowiekowi, będzie się parę razy zastanawiał, czy za kilka lat ktoś nie będzie chciał faktur, paragonów, dowodów tej pomocy i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że to gdzieś żeśmy poszli w czarny zaułek i szczerze powiem, że to, że dzisiaj Platforma, akurat Platforma udaje, że nie wie, o co chodzi, jest kuriozalne, przyznaję. I takie bezczelne, powiedział.
Ale nie rozumiem, mówi pan akurat Platforma.
Przecież to są, przecież to są kolekcjonerzy mieszkań. Nikt się ich nie pyta, skąd te mieszkania mają, od kogo kupowali, dlaczego od komorników kupowali i tak dalej, i tak dalej. Nikt się ich nie pyta. Natomiast tutaj, w sytuacji takiej, kiedy mamy do czynienia z człowiekiem, ja słuchałem wywiadu akurat na pana kanale, nie, nie pyta się nikt o pana Jurka. Jak to jest, że on wydziedziczył rodzinę, że od dwudziestu paru lat jego rodzina z nim kontaktu nie chciała mieć, że największą rodziną dla niego była jego sąsiadka, matka pana Karola Nawrockiego. I w tej sytuacji, kiedy można było wykupować te mieszkania, bo można było gminne mieszkania wykupować, te komunalne,
No i to jest właśnie skandal, bo nie powinno się ich sprzedawać, skoro tysiące osób czeka w kolejce na takie mieszkanie.
a, no ale było, no ale ja mówię, czyli jego zakopać żywcem.
Nie, no on i tak poszedł do D P S-u, ponieważ pan Nawrocki się nim w ogóle nie zajmował.
Ale po paru... Po... Ale to nie chodzi o to, to chodzi o to, że długi zostały spłacone tego pana, tego mieszkania i no, to mieszkanie dostał, w, zdaje się, że w spadku, o ile pamiętam, było tam coś takiego napisane, że tam jest jakiś spadek, ale jest
No ale po to, żeby przejąć mieszkania.
To był...
też akt notarialny i wszystkie te pieniądze razem podliczone na sto dwadzieścia tysięcy. Ja tutaj chcę jeszcze państwu powiedzieć tylko tyle, że od tego był płacony podatek P C C na sto procent i w tym przypadku każdy urząd skarbowy weryfikuje cenę, żeby nie był zaniżony podatek. Ja parę nieruchomości kupowałem, więc ja wiem, jak to się dzieje. Urząd skarbowy albo podważa taką cenę, jak jest za niska, a jak za wysoka, to nic nie mówi.
A tak swoją drogą to pytanie powinno paść na początku. Po ile państwo mają mieszkań? Może pani profesor?
No ja mam kilka.
Kilka? A ile? Wie pani ile?
Konkretnie tak.
To może pani nam ujawnić?
Sześć.
Sześć mieszkań.
Jeżeli liczyć w Brukseli.
To gratuluję. A pan, panie pośle?
Ale przecież to jest skandal, ludzie nie mają mieszkań.
A pan ile ma?
Ja trzy.
Trzy. Czyli wygrywa sześć do trzech pani profesor.
No tak, ale ja y, część odziedziczyłam, także zarówno po mojej mamie kiedyś, a ja nie mam, ja nie mam rodzeństwa.
Ale jak to tak? A reszta rodzeństwa nie wnosi sprzeciwu teraz? <laughs> A proszę bardzo.
Jestem jedynaczką.
To tak jak ja.
<laughs> A dwoje jedynaków.
Także
No proszę.
Nie, nie, nie. Ja, ja powiem państwu tylko tyle, że w takich sytuacjach, kiedy się po latach wyciąga e, takie rzeczy, ciężko jest logikę udowodnić takiego działania. Ciężko jest oczywiste rzeczy tłumaczyć. To są najgorsze oskarżenia, jakie mo- mogą być, to są te oczywiste oskarżenia. Takie na przykład, Oszukał starego człowieka. A to, że ten stary człowiek nie płacił czynszu, że nie płacił za prąd, za wodę przez tyle lat, to już nikogo to nie obchodzi.
Tak, ale tutaj mamy, ale tutaj mamy trochę inną sytuację.
I mieszka do końca życia.
Nie mieszka do końca życia. Rok temu już został przeniesiony do D P S u. No, sytuacja, nie czarujmy się, no jest mętna. No panie pośle, chyba panu samemu jest głupio tak tłumaczyć teraz Nawrockiego, dlatego że ta sytuacja no, budzi tysiące różnych wątpliwości, a zwłaszcza to krętactwo wokół tej sytuacji. Bo gdyby od początku pan Nawrocki powiedział, mam dwa czy tam trzy mieszkania, dwa i pół, prawda? No to jest sytuacja jasna.
I w tym momencie, panie profesor i panie pośle, trzy kropki stawiamy. Zapraszam państwa na dalszy ciąg rozmowy z moimi gośćmi na Polsat News i Wydarzenia dwadzieścia cztery. Chciałbym zapytać o ten wątek, o którym mówi pan Karol Nawrocki, czyli wątek udziału służb. Czy służby państwa zdaniem tu maczały palce w tej sprawie?
No to jest wykreowane. To widać wyraźnie, że scenariusz jest napisany.
Ale kto to wykreował?
No moi, moim zdaniem, nie, nie.
Ma pan dowody na to?
To wykreował sam pan Nawrocki, kręcąc ile ma mieszkań.
Myślę, że...
No.
Ja myślę, proszę Państwa, tak, że na kilkanaście dni przed wyborami takie rzeczy bez przyczyny się nie znajdują. I nie bądźmy tutaj naiwniakami. To nie sztab z tego naszego głównego konkurenta Trzaskowskiego <laughs> wymyśla.
Rafała Trzaskowskiego.
Przecież to przyjechało do nich, dosłownie przyjechało do nich. Oczywiście służby mówią, że nie mają nic z tym wspólnego, a co że niby mają mówić. Tak więc myślę sobie, że jeżeli Nawrocki mówi, że to jest w jego aktach, w służbach i to się pojawiło z tego kierunku, no to widocznie ma
Pani profesor?
powody, żeby tak mówić.
No to są jakieś kolejne bajki, dlatego że służby naprawdę nie zajmują się spisywaniem mieszkań <laughs> wszystkich osób.
To prawda.
W związku z tym nie, no w czasie debaty w Super Expressie Nawrocki powiedział, że ma jedno mieszkanie.
To prawda. To jest oświadczenie.
No teraz ja zostałam zapytana, powiedziałam, ile mam mieszkań. Jasna, prosta odpowiedź. No człowiek wie, ile ma mieszkań, na ogół wie, ile ma samochodów. No chyba że ma jakąś pomroczność jasną, no i wtedy rzeczywiście nie wie. No ale wtedy się tym bardziej nie nadaje na prezydenta, także...
Specyficzna sytuacja. Odwrócony kredyt to jest specyficzna sytuacja. Prawo do mieszkania się ma, ale mieszkania się nie ma. To są dwie różne rzeczy.
Ale nie, no teraz pokazano akt notarialny, z którego wynika, że po prostu kupił to mieszkanie.
Hmm. Tak, i mieszka pan, pan Jerzy.
I to nie jest żaden odwrócony kredyt, to nie jest nic. Pan Jerzy w nim nie mieszka, pan Jerzy mieszka w D P S-ie, co kosztuje miasto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy rocznie i pan Karol Nawrocki nie partycypuje w tych kosztach. No to jest wszystko mętna sytuacja, służby nie mają z tym nic wspólnego, służby nie mogą się w ogóle zajmować takimi drobnymi sprawami.
To prawda. Oczywiście. W ogóle nie powinniśmy się takimi drobnymi sprawami zajmować.
Pan Nawrocki jest sam sobie winien.
Człowiek normalnie wie, ile ma mieszkań. Jak nie wie, to się do niczego nie nadaje.
Dobrze, proszę państwa, bo dzisiaj premier Tusk podczas posiedzenia rządu poprosił w związku z tą sprawą Ministerstwo Sprawiedliwości, aby przygotować rekomendacje dotyczące zmiany prawa w sprawie wyłudzeń i oszustw, których ofiarą padają ludzie starsi. To dobry pomysł?
Nie no, to, no to jest na skalę Tuska pomysł, dlatego że ja nie widzę tu poszkodowanego w tej sprawie. No po prostu szukam, szukam i znaleźć nie mogę. Natomiast są, i przypominam sobie takie sprawy, w Warszawie, jeszcze za pani Gronkiewicz-Waltz, hulała tutaj taka grupa przestępcza. Pani Gronkiewicz-Waltz mówiła, że u jej boku powstała mafia, wręcz nawet prywatyzacyjna, reprywatyzacyjna, która autentycznie oszukiwała, a nawet do morderstw dochodziło. To chcę państwu powiedzieć, że jeżeli chodzi o morderstwo w Warszawie dotyczące właśnie wyrzucania ludzi z mieszkań, ich własnych mieszkań, no to tu umorzono, proszę państwa, to postępowanie.
Ale czy pana zdaniem y, prawa osób starszych są wystarczająco zabezpieczone w obecnym prawie?
Prawa osób starszych są takimi samymi prawami jak każdego człowieka. Ja bym tutaj, ja bym tutaj tylko zalecił dzielnicowym, różnego rodzaju miejskim ośrodkom pomocy społecznej większą troskę o ludzi starych. A prawo mamy napisane tak jak trzeba. Morderstwo to morderstwo, wyłudzenie to wyłudzenie.
Panie profesor,
Uważam, że akurat, że ta sprawa stała się przyczyną do wydania takich rekomendacji, no to może bardzo dobrze, dlatego że tysiące starszych osób jest oszukiwanych, a to na wnuczka, a to na policjanta, wyłudzane są numery PESEL, wyłudzane są numery kont bankowych i te konta są później no, ograbiane przez, są całe mafie. Bardzo często są właśnie telefony do ludzi starszych, że wnuczek miał wypadek i że trzeba dać natychmiast pieniądze. I potrzebna jest przede wszystkim edukacja. Trzeba przede wszystkim mówić starszym osobom, że naprawdę policja do nikogo nie dzwoni, że jest jego zagrożone konto. Pracownicy banku nie przyjeżdżają, żeby się dowiedzieć o numer konta i dać nową kartę kredytową.
a jak to jest, czy im się jest starszym, to jest bardziej się łatwowiernym?
To znaczy część osób no, ma już demencję, część osób ma chorobę Alzheimera, także czy bardziej łatwowiernym. No, jeżeli ktoś mówi, że wnuczek miał wypadek, babcie, dziadkowie na ogół bardzo kochają swoich wnuczków, no więc jeżeli on potrzebuje natychmiast ratunku, potrzebuje pieniędzy, to są skłonni po prostu dać te pieniądze.
Panie pośle, edukacja?
No przede wszystkim edukacja to tak, tutaj popieram, natomiast prawda jest taka, że czym człowiek jest starszy, tym więcej empatii ma Tym bardziej się roztkliwia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast powiem tak, no jeszcze są rodziny, no rodziny powinny ze własnymi matkami, ojcami rozmawiać na takie okoliczności. A moja matka, wszystkiego najlepszego, mama osiemdziesiąt cztery lata, to chcę powiedzieć, że nikt jej nie oszuka.
Ale ktoś, kto jest samotną osobą,
I, i tyle. No,
No właśnie wszyscy tak myślą, a potem jesteśmy <laughs> oszukiwani.
nie myślą, ja wiem. <laughs> Ja wiem.
To nie.
Hula po internecie, ma własne konta w ogóle i tak dalej.
Tak, naraz.
hula po internecie?
Oczywiście, to, to nie ma opcji nawet. Ma jaką frajdę jeszcze z tego ma.
Ale mówi pan o kontach mailowych czy kontach bankowych?
Nie, no, bankowe to tam codziennie jest weryfikacja prowadzona, natomiast tak, natomiast mówię o Facebooku, o, o Twittera nie ma.
Tak? Okej.
Zanim będziemy kontynuować kręcenie filmu, wesprzyj nas subskrybując kanał i zostawiając lajka. Dzięki temu nie przegapisz najlepszych wywiadów i zawsze będziesz na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami.